Z Ewangelii według świętego Łukasza. Rzekła Maryja: oto ja. Powiedziała oczywiście: oto ja, służebnica Pańska, całym zdaniem. Wybrałem jednak tylko pierwszą część tego pięknego sformułowania, jakiego użyła Boża Matka, dlatego że chciałem wyeksponować y, fakt, że w tym pierwszym zdaniu, które Maryja mówi już brzemienna, w tym pierwszym zdaniu, w którym jest Matką Boga, w tym pierwszym zdaniu, w którym, y, które zostało wypowiedziane w momencie, w którym począł się Zbawiciel świata, przyszedł na ziemię ten, który był przedwieczny i odwieczny, w tym pierwszym zdaniu zabrzmiało echo słów Boga, który mówi o sobie: jestem, który jestem, który podkreśla, że sam jest istnieniem, z Niego wszystko ma istnienie. Maryja w pierwszym zdaniu wypowiedzianym po tym wielkim przełomie, po tej stronie rzeczywistości, w pierwszym zdaniu wypowiedzianym po poczęciu Jezusa, a więc po najważniejszym momencie w historii świata, yy, mówi: oto ja. Tak jakby chciała powiedzieć: ja istnieję, ja jestem. Dlaczego jestem? Bo Bóg jest. Dlaczego mm, jestem sobą? Dlatego, że Boga mam. Yy, bez Boga w ogóle nie istnieję. Bez Boga nie jestem sobą. Bez Boga nic nie ma, tym bardziej mnie nie ma bez Boga. Pierwsze zdanie wypowiedziane w nowej erze, w erze Mesjasza. Oto ja, służebnica Pańska. Ech, gdybyśmy my tak potrafili każdą nową erę naszego życia z Jezusem zaczynać od tych słów: Panie, jestem dzięki Tobie. I teraz mogę spokojnie już być sługą, bo moje istnienie jest piękne w Tobie. Do zobaczenia jutro.